Księże inspektorze, jest ksiądz bardzo blisko przygotowań do tegorocznych Światowych Dni Młodzieży. Chcielibyśmy poznać księdza zdanie, księdza punkt widzenia właśnie na Światowe Dni Młodzieży. Stąd pierwsze pytanie, czym dla księdza inspektora są Światowe Dni Młodzieży?
Dla mnie prywatnie, rozumiem. Światowe Dni Młodzieży są genialnym pomysłem Jana Pawła II na spotkanie młodych ze sobą i z Panem Bogiem. To jest wykorzystanie takiej podstawowej pragnienia, chęci, że młodzi chcą być ze sobą, chcą świętować, chcą się radować. Wykorzystanie tego do tego, żeby pokazać im w takiej sytuacji jeszcze Pana Boga i umieć przełożyć to na pomysł przygotowania się i ewentualnie owoców, które po takim spotkaniu zostają.
W takim razie, jakie są księdza oczekiwania, pragnienia związane z tym wydarzeniem?
To jest trudne pytanie i myślę, że gdybym go znał wcześniej, pewnie wymyśliłbym całą listę oczekiwań, ale słyszałem jednego z wolontariuszy, który powiedział: nie oczekuję niczego. Myślę, że to jest dobra odpowiedź. Chcę, żeby się odbyły. Za każdym razem, kiedy w nich uczestniczyłem, one były inne i myślę, że dla każdego uczestnika Światowe Dni Młodzieży są inne, bo to jest prywatne, niepowtarzalne doświadczenie. Tak jak spotkanie osoby z osobą. Nie da się jej do końca przygotować. Jeśli się to do końca przygotowuje, to jest martwe, to jest sztuczne, to nie jest prawdziwe. Myślę, że to jest doświadczenie bardzo bogate, moje prywatne jako osoby, która spotka drugą osobę. Czasami to będzie drugi człowiek, czasami to będzie osoba Pana Boga. Stąd oczekuję tego spotkania, że ono będzie piękne, radosne, twórcze, ale nie spodziewam się niczego takiego bardzo konkretnego, co chciałbym opisać.
Na koniec, co ksiądz inspektor chciałby powiedzieć młodzieży z Salezjańskiego Ruchu Młodzieżowego, tej, która weźmie udział zarówno w spotkaniu młodzieży salezjańskiej, jak i w całych Światowych Dniach Młodzieży? Co ksiądz chciałby powiedzieć?
Przede wszystkim chciałbym wszystkich zaprosić. Chcę, żeby wszyscy przyjechali, dlatego że bez tego spotkania, bez takich spotkań ruch młodzieżowy nie istnieje. On jest spontaniczny, on się urodził z pragnienia serca młodego człowieka i z doświadczenia przeżywania duchowości salezjańskiej. Ale żeby mógł być kontynuowany, potrzebuje kilku warunków, między innymi realnych spotkań, między innymi komunikacji. Jeśli nie będziemy się spotykali przy różnych okazjach, ale taka jak ta zdarza się raz na 2, 3 lata i jest genialna, bo tak dużo nigdy nas nie ma razem. To się musi udać. Zapraszam wszystkich, nawet jakby wiązało się to z wielką trudnością. Doświadczenie takich spotkań jest czymś absolutnie niepowtarzalnym i czymś, co zapada w pamięć nawet nie na kilka lat, ale na całe życie.